Ogólnie góreczkę. Zobaczymy. Ty, powiem ci, że powiem ci, że dużej różnicy na tym, na pedałach nie czuję. Tak jak jadę z tobą, to jadę sam. Kurczę. Ta pierwsza na dziewiątkę dawaj. Takie chwile jak to. Nie zdarzało się prędko.
Jadą świry, lawo!
To takie chwile jak to.
Tu, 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 tu.
Nie zdarzają się zbyt często. Uważaj, teraz ostro.
Uwaga, tunel!
Ostry zakręt. I na prawica.
I gleba.
No, no tutaj będzie teraz to trzeba.
Stój! Kurwa, stój! Ja pierdolę.
<laughs> Ostro w prawo, uważaj. Jedzie! Jedziesz, Malina! Dajesz!
Chujowo tak z tyłu, ty jak na takim tym, ja pierdolę.
Dajesz, Malina! Jedzie! Ej, tu nie wiem skręt! dwadzieścia sześć i pół kilometra, dwadzieścia siedem kilometrów na godzinę. Ale zwolnię, bo ten, bo zaraz będzie ból dupy. No przez to. Tutaj zaraz będzie niewygodnie i będzie ten. Będzie to chujowa droga. Prawo ostro.
Kurwa.
Ej, dobrze się trzymasz, no co? Dobra, tutaj nie będę zakrzaniał, bo tutaj zaraz będzie ten bardzo nierówno.
O kurwa, ty. Tam ostro, bo mogłam na znak.
Ogólnie zobacz, tu jest ścieżka rowerowa, nie? Ale ja jeżdżę tędy, bo ścieżka rowerowa jest tutaj przy samym tym, przy samym asfalcie.
A to ja też tak wczoraj jechałam. Tędy, nie tam tym.
No tak.
Łe.
A normalnie ten rower też na no. Od razu.
No wiem, ale ja tędy jechałam. Ja nie jechałam tędy.
Wypady. Nawet jednej baterii nie zjadła, tyle dali ręcznym wspomagania. No mówię, też podało ja trochę. Uważaj, teraz będzie równo. Auto stoi. O, jest. Jesteśmy u Białej Perełki.
Dotarłeś do celu. Da.